Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Stanisław Krajski.
Ryszard Szopa.
Ta rozmowa jest nagrywana, czy pan się na to zgadza?
Tak, zgadzam się.
Zostanie umieszczona na YouTube, a następnie na stronie poświęconej księdzu Mirosławowi Mikulskiemu. Czy pan się na to też zgadza?
Zgadzam się.
Chciałbym, żeby pan powiedział chociaż parę słów na temat bardzo ważny, wydaje się. Gdzieś w rozmowie prywatnej pan wspomniał, że gdy zetknął się pan z mamą księdza Mikulskiego i, i zobaczył jego relację z mamą, to to miało znaczny wpływ i na pana, i na pana relację z ma- ze swoją mamą. Prawda? Czy, czy mógłby pan coś opowiedzieć na ten temat?
No to spróbuję. To znaczy wyjazd do Parznic, do rodzinnej miejscowości księdza był no, z wielu względów dla mnie ważny. A chcę powiedzieć o tym, że taką rzecz, że zetknąłem się z mamą księdza, którą nazywaliśmy ciocią, bo było akurat w moim przypadku dwóch. Wiem, że koledzy nieraz zdarzało się, że jeździli do Parznic i było ich tam ewentualnie trzech czy czterech. Inne, które również były na obozie, one zajmowały się gotowaniem, takimi pracami domowymi, a my zajmowaliśmy się trochę żniwami, trochę pracami polowymi, chociaż to my to trochę mówię jak gdyby na wyrost, ponieważ kolega był z miasta i był bardziej trochę taką maskotką niż no, przydatność jego była nie, niezbyt duża w tych pracach polowych, ale to akurat jest może nie bardzo istotne. Istotną osobą w tym wszystkim myślę, że była mama księdza, która była no jak gdyby troszeczkę innym materiałem człowieka niż dzisiaj. Była bardzo e, pracowita, pracowała w takim rytmie, że wstawała o trzeciej czy, czy w pół do czwartej rano. E, potem żartowaliśmy, że szła spać z kurami, było to naturalne, bo w wielu godzinach bardzo wyczerpującej fizycznej pracy, którą no ja dzisiaj potrafię to ocenić, bo wtedy to jeszcze nie bardzo to rozumieliśmy. My nawet nieraz tak odbieraliśmy, że ciocia, bo tak na mamę księdza się e, goni nas do roboty, jak to się wtedy mówiło, ale ona nas tej pracy tak naprawdę to uczyła, była bardzo, bardzo życzliwa, bardzo wyrozumiała w stosunku do nas, miała ogro, ogromne doświadczenie, no, by, była bardzo samodzielna. No, dla nas to był szokiem, że, że kobieta na przykład kosi, że e, na przykład młóciła zboże w ten sposób, że potrafiła sama, to, no, umiała obsługiwać na przykład e, maszyny, które były używane do, do tego młócenia. Były to maszyny stacjonarne i Sama te, to zboże do pewnego momentu, tyle co było na kilka dni potrzebne, to siła. Nie było wtedy jeszcze kombajnów zresztą, więc prace były typowo takie ręczne, fizyczne, wyczerpujące. No oczywiście nie muszę mówić, że było bardzo gorąco, że to się kurzyło i no, no, no było to zajęcie, którego dzisiaj nie wszyscy, nawet ci, którzy pracują na wsi, nie do końca, młodzi przynajmniej nie, nie rozumieją, ponieważ tego nie znają. Ciekawymi dla, dla mnie, myślę, ważną taką rzeczą były relacje księdza z jego mamą, które prawdopodobnie się potem e, przeniosły nawet mamy na jakieś, powiedzmy, relacje moje z moją mamą, ponieważ ksiądz miał ogromny szacunek do swojej mamy, mimo że były, jak, jak to dzisiaj, czy po czasie mówiliśmy, że jest z tej samej gliny, więc czasami dochodziło do róż, różnicy zdań czy wymiany poglądów. No ksiądz oczywiście próbował narzucić swoje zdanie, ale finał był taki, że mama mówiła: Miruś, co ty tam wiesz? I zarządzała po swojemu i, i, i w zasadzie e, no ksiądz wtedy nie próbował oponować, nie próbował jak gdyby forsować swojej wersji, tylko, tylko no, przystawał na to i jak gdyby szanował zdanie mamy, że ona ma jak gdyby... To był chyba jedyny przypadek, kiedy ksiądz tak, z taką łatwością i w taki sposób godził się na czyje inne zdanie, mimo że jego było, było odmienne. Także to jest, no te, te, te relacje księdza z jego mamą były naprawdę specyficzne i specyficzne w tym sensie, że były bardzo, bardzo pouczające, myślę, dla, dla tych, którzy się paneli, ze względu na szacunek, z jakim się do niej zwracał, na, mimo że miał inne zdanie, to jednak potrafił e, przygiąć kark, jak to by <laughs> należało powiedzieć. No może, może, może tyle o tych pażnic, o, o, o pażnicach zawodowym, jak gdyby tam fragmencie to mówiłem, że ch- chyba miało to wpływ później na, na to, że, że summa summarum po technikum mechaniczno-elektrycznym nie poszedłem do pracy zawodowej, tylko również rodzice byli starsi, szczególnie moja mama, i, i zająłem się małym gospodarstwem. Dzisiaj troszeczkę to inaczej wygląda.
Na, nawet myślę, że to ma jakiś ciąg dalszy, ponieważ moje dzieci też już zajęły się zawodowo rolnictwem. Prawdopodobnie miało to też wpływ mój tamten pier- moje pierwsze zetknięcie i te, i te relacje, jakie były między księdzem i jego mamą, między e, mamą księdza, która umiała z nami rozmawiać, umiała e, jak, jak gdyby no, tej ciężkiej pracy pokazać coś, co miało jakąś tam wartość i było ważne. Także jestem o tym przekonany. Trudno to jakoś tak blisko określić, wymierzyć, czy w jakimś tam poka- pokazać w formie, że, że ja się tam czegoś takiego ważnego nauczyłem, chociaż e, pamiętam taki moment, że e, na koniec, e, jak mieliśmy wracać do domu, e, pojawił się też ksiądz i ja otrzymałem od niego za tą pracę jakieś tam pieniądze. No nie były to jakieś na pewno wielkie pieniądze, nie potrafię powiedzieć jakie, ale, ale były dla mnie bardzo ważne. No, były ogromne, ponieważ no, było to też takie e, docenienie tego, że jakiś tam wkład miałem w te żniwa, pracę wokół żniw, bo to też były e, sianokosy i no, była to cała historia. Wszystkim się wydawało, że ja potrafię e, na wsi wszystko robić. Nie, wypa- nie wypadało protestować, więc próbowałem stawić temu czoła i, i, i ksiądz to docenił, było dla mnie to gigantycznie ważne. Myślę, że większych pieniędzy w życiu nie otrzymałem.
Coś pan jeszcze chce dodać?
Nie, możemy na tym skończyć.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.